Układamy pielęgnację na wakacje. Lecę w tropiki, więc moja pielęgnacja musi się trochę różnić od tej w Polsce. Przede wszystkim odrzucam wszystkie kwasy i niestety robię przerwę od retinolu. Do demakijażu i mycia twarzy lecą te dwa produkty z Erboriana z wąkrotką azjatycką. Fajnie domywa makijaż, jest delikatny, nie zawiera kwasów, idealny na wyjazd. Na wszelki wypadek biorę Cicaplast, gdybym się spaliła na twarzy. Nie powinnam, ale na wszelki wypadek biorę. Na dzień pod S P F biorę ten krem z witaminą C od Medik eight, dlatego że witamina C podbija nam działanie S P F-u, no i ochroni nas to bardziej przed słońcem. Będę testowała ten S P F z Yves Rocher. Mam nadzieję, że się fajnie sprawdzi. Jeszcze nie używałam go ani razu, także trochę ryzykuję, ale wierzę, że będzie fajny. Jak możecie zauważyć, on ma taką konsystencję tako, takiego kremu i od razu się ładnie wtapia skórę, więc myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. Na wieczór krem aktywnie liftingujący z Basic Lab z peptydem miedziowym. Ostatnio uwielbiam go używać, cały czas go wieczorami używam, więc ufam mu. I z Vichy tą serię Live Active. Ja jej również używałam w Tajlandii, sprawdziła mi się, więc to jest taki pewniaczek na, na tropikalny klimat. Oczywiście serum do skóry głowy, bo używam go codziennie i patrzcie, już mi się zaczyna powoli kończyć. Ciała leci ze mną taki olejek kokosowy. Ja go kupiłam również w Tajlandii i ostatnio zaczęłam go używać. Fajnie mi się sprawdza, jest przyjemny na skórze i biorę go ze sobą. Na wszelki wypadek biorę jeszcze drugi S P F z Medik eight. Na wypadek może gdyby mi się skończył albo jakbym zgubiła, no to muszę mieć jeszcze ten przy sobie, bo go znam i go bardzo lubię. Przechodzimy do włosów i ciała. Maskę i odżywkę. Chcę oszczędzić na miejscu i mam nadzieję, że mi starczą na tydzień. Bez tego sprayu z S P F-em się nie obejdę, uwielbiam go. Świetnie działa na moje włosy i no jest the best po prostu. To jest taki mini spray do włosów a la suchy szampon. Wezmę go na wszelki wypadek, jakbym chciała sobie jakąś fryzurkę zrobić. Biorę jeszcze ten szampon i odżywkę. Są małe, poręczne i w sumie fajnie mi się sprawdziły, a tamte odżywki będę miała tak dodatkowo. Serum nawilżające Hydra z OnlyBio też myślę, że się przyda. Ja wezmę ten C C krem z Erboriana, on ładny daje kolor skórze i myślę, że jak będę chciała jakieś foteczki, no to on będzie takim moim podkładem do ciała, że ta skóra będzie taka ładna. Mleczko do ciała z A A, zapach Capri. Muszę jeszcze kupić S P F do ciała, bo chyba ostatnio wyrzuciłam. Nie spodziewałam się, że będę jechała. Więc już na miejscu jakiś S P F sobie ogarnę albo na lotnisku. Może Natalka będzie coś miała. No i dobra, to by było na tyle. Lecę się dalej pakować, bo zaraz lecę.